Cześć, to jest Modna Telewizja. Będziemy pokazywać modę, gadżety, fajne miejsca. A teraz porozmawiamy z projektantami. Co jest teraz modne?
Dla mnie takim słowem kluczem jest słowo styl. To jest bardzo szerokie pojęcie, ale ono określa po prostu pewną dowolność w dzisiejszej modzie i też czyni nas takim bardziej indywidualnym. W ogóle moda, od paru lat się o tym mówi, ma iść w kierunku podkreślania osobowości. Dosyć ważna jest oryginalność w tym sezonie i właściwie zaskoczenie. To może być tak, że to powinno być właściwie dobre, stylowe. Oczywiście możemy się spotkać tutaj z kiczem, natomiast fajnie mieć coś innego, coś oryginalnego, co dobrze wygląda, co nam pasuje i tutaj to jest bardzo interesujące. Oczywiście zawsze są jakieś wytyczne kreowane przez specjalistów z tej branży i w tym sezonie też są oczywiście jakieś, powiedzmy, takie słowa klucze, czy też jakieś wyobrażenia i tutaj może być to styl dandys, czy moda angielska, to jest dosyć ważne, lat 60., czy po prostu styl glamour. Fajna jest właśnie ta liberalizacja mody i to, że właściwie wszystkie chwyty są dozwolone, byleby to było smaczne, dobre wizualnie.
Wiesz, ja pytam, tylko muszę tutaj, wiesz, chodzi o to, żeby to... O. Co jest modne teraz?
Rozumiem, że to jest próba, tak? Czy już nagrywamy?
Tak, spokojnie. Co jest modne teraz?
Oczywistym królem sezonu stała się spódnica. Powróciliśmy do bardzo kobiecych fasonów. Na jesień, zimę tego roku proponujemy głównie dwa fasony spódnic. Pierwsze to będą spódnice z koła, bardzo szerokie, dołem. Natomiast dzięki specjalnemu krojowi nie dodają one zbędnych centymetrów w biodrach. Natomiast drugi bardzo popularny fason to spódnice układane w fałdy, w kontrafałdy lub ze wstawianymi godetami.
A kolory?
No tutaj myślę, że dość dużym zaskoczeniem jest w Polsce niezwykła popularność koloru brązowego, czekolada. Pomimo że na świecie on oczywiście gdzieś tam przewija się w kolekcjach wielkich kreatorów, natomiast na świecie ewidentnie króluje czerń, u nas brąz. Jest to kolor, który świetnie zestawia się z różami bardzo lubianymi przez... Z różami <laughs> bardzo lubianymi przez Polki oraz z nowym odcieniem turkusu, brudny turkus.
Jeśli chodzi o tkaniny, w tym sezonie będzie liczyła się bardzo jakość, czyli marynarki wełniane, lecz również bawełniane w postaci sztruksu lub weluru.
Jeszcze parę słów na temat dodatków.
Dodatki pojawiają się wszędzie. Każda bluzka, żakiet, spódnica będzie miała albo nadruki, albo hafty, albo aplikacje, albo koronki. Głównie w kolorze złotym. Wszystko jest wzbogacane albo szlachetnymi kamieniami, kryształami Swarovskiego, albo cekinami, pajetami, czyli bardzo bogato.